Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, Unia chce wprowadzić podatki na fotowoltaikę, wymianę paneli po 10 latach i takie jakieś dziwne projekty, ale ja, o tu, ja sobie policzyłem na swoim przykładzie, bo już mam w swoich zbiorach panele i z 2016 roku, i tam nie widać go z 2020, i tutaj z 2022 roku. Chodzi mi o produkcję i o technologię. I pokażę Wam w dzisiejszym filmie, tutaj na dole trzeba kliknąć w taki trójkącik, tu czy tam z tej strony. W dzisiejszym filmie Wam pokażę, jaka jest różnica w technologii 6 lat. Tylko 6 lat technologii. I taka ciekawostka, że panele pod optymalnym teraz kątem, bo mamy koniec września praktycznie, gorzej dają jak panele na ścianie pod kątem 90 stopni. Także nad tym się można zastanowić. I mówię, ja mogę Unię wyprzedzić i tak naprawdę co 10 lat sam będę wymienił panele na lepszą technologię, żeby tylko zyskać, ale to się zobaczy, nie? Także zapraszam, słuchajcie, do filmu. Ja idę już to podsumowanie robić i zobaczymy, co wy na to.